Cześć, nazywam się Katarzyna Chłopecka, witam Was w świecie HI TEC Girls. Dzisiaj chciałabym Wam zaprezentować zestaw ćwiczeń na smukłe uda i jędrne pośladki, które możecie wykonać zarówno w warunkach domowych, jak i na wyjeździe, czy też w pracy. Jedyne, co Wam będzie potrzebne, to dobre chęci i oczywiście przed przystąpieniem do treningu nie zapomnijcie o dobrej rozgrzewce. Zapraszam. Ten zestaw będzie składał się z 5 ćwiczeń. Każde ćwiczenie będzie składało się z 15 powtórzeń. Tak więc zaczynamy. Pierwsze ćwiczenie będą to tradycyjne przysiady z odwodzeniem nogi w tył. Stajemy mniej więcej na szerokość bioder, palce delikatnie kierujemy na zewnątrz. Robimy przysiad, pamiętamy o tym, aby kolana nie przekraczały linii palców. Do góry mocno napinamy pośladki, odwodzimy nogę w tył. 2, do tyłu. 15 razy. Jeszcze 5. Jeszcze 2. Ok. Drugie ćwiczenie będą to tradycyjne wykroki. Zaczniemy od prawej nogi. Musimy pamiętać o tym również, że w dolnej fazie kolano nam nie przekracza linii palców. Robimy dwa pulsowania w dolnej fazie. Raz, dwa, góra. Mocno napinamy pośladek. 15 razy. Plecy proste. Jeszcze 5. 3, 2, 1. Druga noga. Plecy proste, kolano nie przekracza linii palców. I robimy.
Pamiętamy o prawidłowym oddechu. Wdech nosem, wydech ustami. Jeszcze 5, 2 i ostatnie. Kolejne ćwiczenie będzie to ćwiczenie na macie. Kładziemy się wygodnie na podłodze, plecy przyklejone do podłoża. Dłonie swobodnie spoczywają sobie na ziemi. Unosimy mocno pośladki do góry, przytrzymujemy na 3 sekundy i mocno spinamy pośladki. Jeszcze 10. W dolnej fazie staramy się pośladków nie odkładać na ziemię. 3, 2, 1. Kolejne ćwiczenie będzie to odwodzenie nogi w tył w klęku podpartym. Opieramy się o podłoże, dłonie na równi z barkami, pupa wypięta, plecy proste. Odwodzimy nogę w tył i pulsujemy 2 razy w górnej fazie. W dolnej fazie nogi nie podwijamy pod siebie, zatrzymujemy ją na wysokości drugiego uda. Jeszcze 4, 3, 2, 1. Druga noga. 7, jeszcze 4, I ostatni. Kolejne ćwiczenie będzie to tak zwany dirty dog. Również opieramy się o podłoże, dłonie na wysokości barków i odwodzimy nogę do boku i prostujemy ją w tym momencie w górnej fazie w stawie kolanowym. I na dół. I 15 razy. Jeszcze 4, 2 i ostatni. I druga noga. Pupę mocno wypinamy. Jeszcze 5, 3, 2 i ostatni. Ok. Mam nadzieję, że się trochę zmęczyłyście. To jest propozycja moich ćwiczeń. Możecie ten zestaw wykonać w 3 obwodach. Między każdym obwodem starajcie się zachować minuty przerwy. Także do dzieła. Zapraszam do subskrybowania naszego kanału na YouTubie HI TEC_Nutrition i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.